Panie Stanisławie, minął rok rządu Prawa i Sprawiedliwości. Jednym, dwoma zdaniami pańska ocena tego okresu.
Rząd realizuje program bardzo konsekwentnie. Pewien ideał, któremu hołduje Jarosław Kaczyński. Mianowicie tym ideałem jest przedwojenna sanacja. Przedwojenna sanacja. Temu służy plan pana ministra Morawieckiego, wicepremiera. To jest nic innego, to on to nazywa repolonizacją gospodarki, ale tak naprawdę to jest renacjonalizacja gospodarki, bo za sanacji głównym organizatorem życia gospodarczego i nie tylko gospodarczego było państwo, czyli biurokracja państwowa. No to nie jest najlepszy pomysł. To, że drugim takim konsekwentnie realizowanym planem rządu to jest program rozdawnictwa. To znaczy przekupywania ludzi ich własnymi pieniędzmi. Dopóki ludzie się dają przekupywać swoimi własnymi pieniędzmi, to dlaczego nie wykorzystać takiej skłonności, takiej lekkomyślności obywateli, prawda? Program rozdawnictwa, zwłaszcza że nie udało się rządowi, nawet nie zrobił żadnego ruchu w tym kierunku, nie udało się rządowi odblokować narodowego potencjału gospodarczego. I nawet nie zrobił żadnego ruchu w tym kierunku. Pan premier Morawiecki dopiero wczoraj w Rzeszowie się zająknął na ten temat. Ale tylko się zająknął. Więc żadnego ruchu nie zrobił. O czym za chwilę, na czym to powinno polegać, za chwilę powiem. No to ten program rozdawnictwa musi być realizowany za pożyczone pieniądze. Bo nie ma, bo żadnego gwałtownego przyrostu bogactwa nie ma. To kosztuje. No i oczywiście mamy deficyt budżetowy, już jest w projekcie ustawy budżetowej na przyszły rok, był zaplanowany na poziomie 60 miliardów złotych przy założeniu, że wzrost gospodarczy przekroczy 3,6%, a w tym roku był 2,7%. Dlaczego ma wzrosnąć o cały procent? Nikt tego nie wie. Więc jeżeli nie wzrośnie, to oczywiście ten deficyt będzie znacznie większy i to będzie skutkowało powiększaniem długu publicznego i rosnącymi kosztami obsługi długu publicznego. Dług publiczny w tej chwili powiększa się z szybkością, to zależy od sezonu, od 5 do 7 tysięcy złotych na sekundę.
Godzina ma 3600 sekund, więc łatwo policzyć, ile przyrasta długu przez godzinę, przez dobę, przez tydzień, miesiąc i tak dalej. I rosną koszty obsługi długu publicznego, co oznacza, jakie one są, jaka to jest skala, żebyście Państwo mieli orientację. Otóż w roku 2012 koszty obsługi długu publicznego przekroczyły 43 miliardy złotych. W roku 2013 przekroczyły 50 miliardów złotych, więc nastąpi dynamika jest wysoka dosyć, 7 miliardów rocznie. W roku 2014 rząd przejął 130 miliardów złotych z otwartych funduszy emerytalnych, więc ta dynamika została przyhamowana, ale tych pieniędzy już nie ma. W związku z tym dynamika przyrostu długu publicznego wraca do poprzedniego poziomu. No i czy to 50 miliardów złotych to jest dużo czy mało? Dla porównania, Polska od 2014 roku realizuje dziesięcioletni program modernizacji sił zbrojnych. Państwo ma wydać w ciągu 10 lat 140 miliardów złotych, czyli średnio rocznie 14 miliardów złotych. Tymczasem koszty obsługi, roczne koszty obsługi długu publicznego to jest procenty, to jest 50 miliardów złotych. To są takie proporcje. Takie proporcje. To oznacza, że ten program rozdawnictwa jest realizowany za cenę wpychania obywateli polskich w coraz głębszą niewolniczą zależność od lichwiarskiej międzynarodówki. Dlaczego niewolniczą? Dlatego, że istota niewolnictwa nie polega na tym, że właściciel swojego niewolnika bije, czy tam przezywa go, krzyczy na niego. Nie. Istota niewolnictwa polega na tym, że niewolnik musi na swojego pana pracować. To znaczy co? Ano musi mu oddawać bogactwo, które swoją pracą wytwarza. Więc my coraz więcej bogactwa, które swoją pracą wytwarzamy, musimy oddawać lichwiarskiej międzynarodówce. To jest niewolnicza zależność. Więc tak to się kończy. Taka jest odwrotna strona medalu. Ale oczywiście, ponieważ większość ludzi zdaje się, że nie widzi związku przyczynowego między jednym a drugim, to jest, wiecie Państwo, tak. Gdyby ból po uderzeniu młotkiem w palec odzywał się dopiero po roku od uderzenia, no to ludzie by sobie poobtłukiwali palce, bo nikt by nie uważał. Ponieważ się natychmiast odzywa, no to uważają i dzięki temu tylu inwalidów nie ma.
No ale to ból to od razu, to tak Pan Bóg stworzył, prawda? A tutaj skutki nie są od razu odczuwalne, ba, nawet nie są widoczne. Od razu to jest widoczne 5 złotych, które dostałem, <laughs> prawda? A co, skąd one się wzięły? Jak to jest z tym deficytem? No deficyt budżetowy, co to znaczy? Że budżet to jest zestawienie dochodów państwa i wydatków państwa. I wydatki są większe o 60 miliardów złotych od dochodów. No to rząd musi tę różnicę pokryć jakoś, bo nie może jej nie pokryć. Jakby nic nie zrobił, no to nie miałby na przykład na zapłacenie policji pensji. Już raz widziałem taką demonstrację policjantów przed kancelarią premiera w Warszawie. Przyjechali z całej Polski policjanci umundurowani i po cywilnemu, no i stali przed kancelarią premiera tam na Alejach Ujazdowskich i skandowali: złodzieje, złodzieje. Patrzyłem na to ze zdumieniem, dlatego że na całym świecie jak policjant widzi złodzieja, to go łapie. A tutaj żaden nawet nie drgnął. Więc widocznie skądś wiedzieli, że tych złodziei nie wolno im ruszać. Więc tylko stali i sygnalizowali głosem, że tu uwaga, złodzieje są. <laughs> Więc to rząd nie może sobie na to pozwolić, więc musi znaleźć te 60 miliardów. Gdzie? No, podatki podnieść najprostszy, ale tu litościwa natura postawiła barierę. Nie można podatków w nieskończoność. Ta bariera się nazywa efektem Laffera. Ta bariera się nazywa efektem Laffera. To i rząd wie, że nie może w nieskończoność podnosić podatków. No to już podatki są wysokie, nie może ich podnieść. No to co zrobić? No sprzedać coś tam. No już nie bardzo jest co sprzedać. No i trzecie rozwiązanie, pożyczyć. To łatwo, bo to pożycza się cudze. Oddać trzeba własne, to już gorzej, prawda? To już gorzej. No i pożycza się. Więc rząd to robi, co może. Więc pan wicepremier Morawiecki powiedział na spotkaniu z przedsiębiorcami w Gorzowie Wielkopolskim kilka miesięcy temu, że no właśnie ten program jest realizowany za pożyczane pieniądze. Gdzie pieniądze są, powiada wicepremier Morawiecki? W bankach. No to jazda, na co jeszcze czekamy, prawda? Tak samo robił Edward Gierek i tak, ale skończyła, czar prysnął, jak trzeba było zacząć spłacać długi. Ale ponieważ to musi upłynąć kilka lat, to Prawo i Sprawiedliwość dzięki temu może wygrać następne wybory.
Może wygrać następne wybory i przetrzymać na bezdechu tą samą pozycję łajdacką przez następne <laughs> jeszcze 4 lata, o czym oni myślą ze zgrozą. No bo tu kredyty pozaciągane tutaj, no to też takie prywatne już zupełnie tam dramaty są, prawda? Tyle tylko, że to się właśnie, to rząd te dwa projekty realizuje. No i trzecia rzecz, którą rzeczywiście pozytywnie trzeba zapisać, tu bez ironii mówię, mianowicie to, że rząd się nie zgodził na przyjęcie tych uchodźców. Bo ci uchodźcy wcale nie chcą w Polsce być. I trzeba było, jakby zostali przyjęci do nas, to trzeba było ich pilnować. No gdzieś wsadzić ich za druty, ktoś musiałby ich pilnować, oni by próbowali ucieczek, więc trzeba byłoby ich karać. No krótko mówiąc, obozy koncentracyjne zakładać. No po co nam to potrzebne? Więc tutaj rzeczywiście rząd jakoś wykazał się dobrą intuicją i to trzeba mu zapisać na plus. Ale to tylko tyle. Miałem powiedzieć jeszcze o tym, że odblokowaniu narodowego potencjału gospodarczego. Otóż on jest zablokowany przez trzy czynniki. Przez wadliwy model ekonomiczny państwa, który jeszcze ustanowił w 1989 roku generał Kiszczak ze swoimi zaufanymi ludźmi, który ja nazywam kapitalizmem kompradorskim. Czym się różni kapitalizm kompradorski od zwyczajnego kapitalizmu? W zwyczajnym kapitalizmie o dostępie do rynku i możliwości działania na rynku w zasadzie decydują zalety człowieka działającego. Czy jest pracowity, czy jest pomysłowy, czy jest przedsiębiorczy, czy nie boi się ryzyka, czy ma szczęście. Jak ma te zalety, to przeboruje sobie dostęp do rynku i na rynku odniesie sukces na miarę swoich zalet i szczęścia. W kapitalizmie kompradorskim jest inaczej. O dostępie do rynku i możliwości działania na rynku decyduje przynależność do sitwy, której najtwardszym jądrem są tajne służby jeszcze z peerelowskim rodowodem. Ponieważ większość społeczeństwa do sitwy nie należy, to musi być wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego z sektorem finansowym, paliwowym, tymi strategicznymi sektorami, gdzieś na obrzeża i tam może sobie kit z okien wydłubywać, bo każdy z czegoś musi żyć. Ale w rezultacie narodowy potencjał gospodarczy jest wykorzystany w niewielkim stopniu, ze wszystkimi tego skutkami, przynajmniej dwoma. 3-milionową prawie emigracją młodych ludzi, którzy budują dobrobyt gdzie indziej, a nie tu, I drugi skutek, że państwo nasze nie może stworzyć żadnej siły, militarnej również. Nie może stworzyć żadnej siły. To się zawsze musi skończyć jakimś dramatem, prędzej czy później. Drugim czynnikiem blokującym narodowy potencjał ekonomiczny jest biurokratyzacja państwa. Parę takich liczb. W 1990 roku w administracji centralnej pracowało 45 tysięcy urzędników. W roku 1995 już 112 tysięcy, więc nastąpił wzrost powyżej 100%. Ale to nie było ostatnie słowo, bo prawdziwa eksplozja nastąpiła po roku 97 na skutek czterech wiekopomnych reform charyzmatycznego premiera Buzka. Nastąpił skokowy wzrost synekur w sektorze publicznym i skokowy wzrost kosztów funkcjonowania państwa mniej więcej o 100 miliardów złotych rocznie. Jak tylu ludzi wzięła Rzeczpospolita na utrzymanie, to to musiało kosztować. Poza tym oni byle czego nie zjedzą, jak w tej podsłuchanej rozmowie z panem Wojtunikiem pani Elżbieta Bieńkowska powiedziała, że tylko idiota pracuje za 6 tysięcy miesięcznie, to widać, że byle czego nie zjedzą, prawda? To kosztuje. No i wreszcie trzecim czynnikiem blokującym narodowy potencjał gospodarczy jest niemiecki projekt Mitteleuropa z 1915 roku. 1 maja 2004 roku, kiedy 8 państw środkowej Europy zostało przyłączonych do Unii Europejskiej, a więc do przedsięwzięcia, którego Niemcy są politycznym kierownikiem, Niemcy stworzyły warunki polityczne dla realizacji projektu Mitteleuropa, który przewidywał taką organizację Europy Środkowo-Wschodniej po ostatecznym zwycięstwie niemieckim. I zakładał, że na tym obszarze będą ustanowione takie państwa pozornie niepodległe, de facto niemieckie protektoraty pod takim nadzorem niemieckim, o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. No i tak się dzieje, i tak jest, i tak się dzieje. To są trzy czynniki blokujące narodowy potencjał gospodarczy. I nie ma żadnych prób odblokowania tego narodowego potencjału ze strony rządu. Mówię, pan Morawiecki wspomniał o tym w Rzeszowie, ale tylko się tak zająknął, że no dobrze by było, gdyby i tak dalej. To pewnie, żeby było dobrze, tylko że no na razie nic.